Cześć, w tym filmie przygotowałem krótkie porównanie i test trzech myjek wysokociśnieniowych. Parkside z Lidla, pod którym szyldem jest naprawdę wiele elektronarzędzi do kupienia. Stihl, który głównie nam się kojarzy z kosami i pilarkami spalinowymi. No i Stanley, który głównie nam się kojarzy z narzędziami ręcznymi i elektronarzędziami. Parkside ma moc 1800 W, 5,2 litra na minutę, maksymalnie 7 litrów na minutę, 90 barów, maksymalnie 135 barów, waga 7,5 kg, ochrona IPX5. Stihl o mocy 2300 W, 135 bar ciśnienie robocze, maksymalnie 150 barów, 7 litrów na minutę, waga to 20 kg. Stopień ochrony IPX5, maksymalnie 60 stopni Celsjusza. Stanley ma moc 2200 W, ciśnienie robocze 115 barów, maksymalnie 150, 5,5 litra na minutę, maksymalnie 7,33 litra na minutę, waga 8,8 kg. Maksymalnie 50 stopni Celsjusza. Rączka w Stihlu. Jest to rączka służąca do transportu tylko na kółkach, ponieważ do przenoszenia musimy złapać myjkę oburącz za dolny aluminiowy uchwyt. Jeżeli będziemy próbować podnieść myjkę za ten uchwyt, tak jak pozostałe, on się nam po prostu rozsunie, ponieważ myjka waży ponad 2 razy więcej niż inne. Parkside ma składany uchwyt, ale możemy go złożyć tylko wtedy, kiedy z tyłu nie mamy osprzętu. W Stanleyu jest stały uchwyt. Miejsce na wąż w Stihlu. Miejsce na wąż w Stanleyu. Miejsce na kabel w Stanleyu. Miejsce na przewód w Stihlu. Najlepiej wąż od pistoletu jest zamontowany w Stihlu i w Stanleyu na tych kołowrotkach. Natomiast w Parkside wieszamy go na haku. To nie stanowi dużego problemu, natomiast podczas transportu ten wąż często lata i spaduje. Najlepiej się jeździ Stihlem, ponieważ ma duże koła z twardego tworzywa, no i ogumowana to jest warstwa twardej gumy, natomiast Stanley i Parkside są to kółka z cienkiego plastiku. Od dołu Stanley, Stihl i Parkside. Moim zdaniem najlepszej jakości i najbardziej elastyczny jest wąż ze Stihla. Filtry wody. Zgadnijcie, który to Stihl. Stihl jako jedna z nielicznych myjek ma dwa filtry na wejściu. Na swojej drodze woda napotyka dwa filtry.
Umiejscowienie włączników, Stanley na przodzie, Stihl również na przodzie, Parkside z lewej strony. Miejsce do przechowywania lancy. Miejsce na dwie dysze. Miejsce do przechowywania lancy. Tak wygląda myjka Parkside z osprzętem. Pistolet. Dosyć długi. Pistolet Parkside'a. Dwie dysze w zestawie. W zestawie z każdą myjką mamy po dwie dysze. Do każdej dołączona jest dysza rotacyjna. Do Parkside'a i do Stanleya jest dołączona dysza Vario, która generuje nam również bardzo cienki i ostry strumień. W Stihlu druga dysza nie pozwala nam na uzyskanie bardzo cienkiego strumienia.
Krótkie podsumowanie tych trzech myjek ciśnieniowych. Są to myjki naprawdę z różnych półek cenowych. Powiem teraz, że Parkside kosztuje 300 zł, co po obejrzeniu tego filmu porównanie na pewno będzie sporym zaskoczeniem. Stanley kosztuje 500 zł, a Stihl, tak jak widzieliście, jest tam jeszcze cena 1300 zł. A więc Stihl jest czterokrotnie, 4 razy ponad jest droższy od Parkside'a. Czy jest 4 razy lepszy? Wątpię, że aż 4 razy. Na pewno ma lepszy osprzęt, lepszą budowę, wygodniej się rozwija wąż, zwija, jest naprawdę bardziej żywotny. Jak chodzi o siłę uderzenia strumienia, również tutaj oczywiście wygrywa Stihl, ale nie jest ta przewaga czterokrotnie mocniejsza, nie jest znacznie mocniejsza. Moim zdaniem, jeżeli potrzebujemy myjki tylko do mycia elewacji, płotów betonowych, kostki brukowej, chodników, samochodu, Parkside czy tam Stanley nada się idealnie. Wcale to nie musi być droga, silna myjka. Natomiast jeżeli chcemy typowo czyścić silniki od różnych maszyn rolniczych, czy tam innych samochodów, które są często zaolejone, musimy się tutaj wyposażyć w jak najmocniejszego Karchera. Cały osprzęt, jak i reszta, oczywiście jakościowo najlepiej wypada to w Stihlu. Potem jest delikatna moim zdaniem, ale w Stanleyu, jak chodzi o lance, dysze, tego typu i o wąż. Natomiast Parkside, jego główny minus to jest ten uchwyt do transportu. To jest po prostu, nie ma tam mocnej blokady. No i żeby to złożyć, wszystkie węże muszą być zdjęte. No i to może być często nieporęczne, bo to trzeba wszystko rozkładać, przewinąć, jeszcze raz złożyć, założyć i tak dalej. Najlepsza z tych myjek jest oczywiście myjka ze Stihla, ale czy warto wydawać tyle na tą myjkę? Tutaj już bym się nad tym dłużej zastanowił. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co sądzicie o tych cenach i w ogóle o myjkach ciśnieniowych, jakie wy polecacie, a jakie odradzacie. Ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej! Uprzedzam pytanie wielu widzów, jak chodzi o zamienność tutaj dyszy czy tam lancy z jednego pistoletu do drugiego. Tutaj w ogóle to nie pasuje.